Już powinien być stream. YouTube. A, e, mody. Autotekst, okej. Dobra, i się reklamujemy. Oczywiście, czemu nie? Już czytam czat. O, Dawid, Dawid Doniec. Nie, no już nie ma takiego opóźnienia, Boże. Naprawię to. Świetny jestem. E, wszystko głosy na O B S jest, jest, dobra. Jest git, siema Dawid, Dawid Doniec. Będziemy budować kaktusiarkę. Ty co robisz?
Hmm, chyba wybuduję noclarnię.
Spoko. Chyba najdroższy projekt będzie. Nie, kaktusiarka jest najdroższym. To jest drugie najdroższe, bo piasek dużo kosztuje. E, elo, Adam Master.
No.
O mój Boże, Adam Master. Jak dawno ciebie nie widziałem. Czy nie widziałem, nie słyszałem, nie graliśmy. Dawno. Dobra, który level jest? Zaraz sto dwudziesty. No u mnie pokazuje w ogóle sto... Który jest u ciebie level?
Czekaj. Nie jest sto trzynaście.
U mnie przed chwilą był sto siedemnasty.
Jeszcze.
Bo wpisałem ukośnik is level? Ale oszustwo to jest.
Co nie odpisałeś? Pisałem ci ostatnio. A mam nowego Discorda, ja ci podam w sumie. Ty pisałeś pewnie do tego, no. Nie wiem w sumie gdzie. Ci podam mojego Discorda teraz, co jestem. Jeszcze na tym Discordzie nie jestem z rok, dobra. Ostatnio byłem tam zalogowany, ale... Daj mi na tego Discorda, ciebie zaraz dodam najwyżej. Można jutro, nie wiem, coś pograć. Jeszcze pamiętam ten serwer, co mieliśmy. E, gram na tym Skyblocku, em, pisałem. A no to Discord, <laughs> no to ci tego, jak mówiłem. Ucho, typu Craftplay? Nie, ja na Craftplayu nie gram. Ale gram na, nie wiem, Megadropach na przykład. Nie wiem, jeżeli Adam Master grasz, nie wiem, do pierwszej, drugiej, to można pograć potem. Masz tu kopalnię premium, ty kiedyś tutaj grałeś? Grałeś godzinę. I se kupiłeś kopalnię taką premium. Za dwadzieścia złotych. Co za chłop. Chłop, nie wiem, kupuję hostinga za stówę kiedyś na Minecrafta. Nikt nie grał.
Nie pogardzę, ale mi też możesz kupić. Aha, i znowu live'a tak jakby wywaliło. E, nie mam ligi, nie, nie, nie gram w LoL'a. No i czemu?
Mówię, że ja chyba kończę.
Tak szybko?
Co?
Tak
Bo jakoś humoru gadać nie mam.
Co?
Jakoś humoru nie mam.
Czemu?
No nie wiem, tak jakoś o, nie chce mi się gadać.
Czemu?
No po prostu nie wiem, tak o.
Czemu?
No nie wiem.
Czemu?
No tak.
No to pomóż mi, pomóż mi w kaktusiarce.
O. No ale nie chcę.
Czemu?
No nie wiem, tak jakoś wyszło.
Czemu?
No bo nie wiem, spać mi się chce, zmęczona jestem.
Czemu?
No, bo tak.
Czemu?
Bo nie ma dżemu.
Zaakceptuj zabrał na Discordzie, spoko. Aha, live, e, laga mam. O, no to. No już zaakceptuję na Discordzie. No, mam master. Reconnect. Ty, może się z kimś poklepiemy tu. Na tym. Się klepią, nieźle. O, dobra, tego Steve'ka. Mordo, ale gdzie ty uciekasz? Może mnie śmiesz jaką bi... E, widzicie? Co chłop ma? Widzicie? Patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie go. No stobana chłop. Dobry chłop.
No, chyba spać idę.
Tak wcześnie? Która jest? Nie, ja tu są.
Dwudziesta trzydzieści pięć.
No właśnie.
No ale nie wiem, nie chce mi się jakoś tak.
No, które jutro grasz?
Okej, pa. Nie wiem, pa.
Dobra, cześć. W sumie adres I P tutaj dam. D C zobacz, już, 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 już. Sprawdzam. Dobra, już mogę zagrać tam, to, dawaj P W. Odbierz, mordo. Siema. Halo. Wiem, że masz mikrofon, było słychać.
No, bo mam.
O, tu masz. O, głos ci się nie zmienił. Dawaj tutaj. To dalej masz ten sam nick?
Czy co, ten sam?
No.
Mikrofon? Czy co?
Nick, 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 nick.
A nick, y, tak.
O. Jaką masz rangę?
Nie mam tu rangi.
To ty, ty kopalnię wi-, wi-, kupiłeś premium?
Mam tu kopalnię premium.
Hmm. Co za chłop. Już byś mógł mi bardziej kupić. <laughs> By mnie pogardził.
Czy bo ten mikrofon mi się nie wyświetla na Discordzie, nie wiem dlaczego, bo ogólnie mam nowy.
Możliwe, że mam źle wpięty albo difficult. Bo właśnie mi też się nie wyświetla. Mikrofon, głos i wideo i mam na difficult i mi wykrywa ten mój, co mam podpięty.
A mi na słuchawkach wykrywa właśnie, no gram na tym.
No. Trzeba zareklamować ser... No, live'a. Is level, level. Mhm.
Wzięło mi go chyba.
Co? No, halo? Słychać mnie?
Mhm, dobra, no kaktusiarki będą oczywiście potrzebne jak i nie nocie i kaktusy, których jest sporo nawet. W ogóle działa mi ten czat, czy co? Nie wiem, chyba działa. O.
No i nie wykryło jednak.
Hmm. Da.
Jedyne co wykrywa to tylko z kamerki.
No to nieźle. Mój kolega kiedyś gadał przez mikrofon z kamerki.
Chłopie, no zobacz jak słychać. Ja tak chwilę zmieniam na mikrofon z kamerki.
Spoko.
O, mam mikrofon z kamerki.
O mój Boże. Jakie echo. Ła, boli, boli. Nie. Wyłącz to, wyłącz to.
Świetnie.
Wyłącz to. Wyciszę cię. Wyłącz to. Szybko idź na inny mikrofon. Bo z kamerki to serio jest tragiczne. Jest level sto piętnaście.
Ja się dziwiłem, byłem, skąd jest ten mikrofon? Tak przez, przez chwilę myślałem, że sam nie wiem skąd on jest.
No, <laughs> to nieźle. Przez chwilę myślałem, przez chwilę myślałem, nie wiem skąd on jest. Nieźle to myślisz. Jesteś na serwerze?
Mm, dołączam.
Spoko. Nie chcesz mi kupić kopalnię premium?
Nie.
Czemu?
Bo tak.
No weź, co ty?
Na pewno.
No.
A masz taką kwotę?
Co?
A masz taką kwotę?
No.
To weź kup.
No nie.
Czemu? Hmm?
Chwilę wbiłem na Iron Age.
No. Ty, zdaje mi tego H P. A, bo to przez kaktusy, no to...
Jakieś Microsoft Account Settings.
Hm.
No i zemigrowałem to konto i cały Minecraft mi się popsuł. Dobra, migracja konta.
Siema, Leksik.
Co to w ogóle wymyślił jakaś migracja konta.
No, na górze masz Leksik mojego Discorda, to dawaj tego, dodaj mnie to, mm, pogadamy, zrobimy grupę. Po prostu, żeby nie był nudny live, będziemy gadać na live wszyscy. Czemu by nie?
Dobra, zepsute jest.
Co zepsute jest?
No nie wiem, zmigrowałem konto na jakiegoś Microsofta i Minecraft mi się cały popsuł.
Hm.
Hasło mi się jakoś nagle zmieniło. E-mail też. Nie wiem, co to jest jakaś emigracja. Ty, ty to zrobiłeś w ogóle?
Nie. Ja na Lunarze gram.
No ja też, tylko że na Lunarze pisze, że nie mogę dołączyć na serwer, bo jest jakaś emigracja. Zrobiłem jakąś emigrację.
Teraz nie możesz.
No i check your Microsoft. Dobra, to jest zepsute po prostu.
Czemu?
Serwer.
Co? Witam.